Hey, Rayman, it's me, Murphy, your favorite instructor. I come to supervise your first swimming lesson. This lady will show you the basic movements. Dive in and try to follow.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Rayman Revolution na PlayStation 2. I ogólnie tak na koniec pierwszego odcinka z tej serii, na który polecam zajrzeć, bo wtedy się zaczęła seria, mówiłem, że o walce, że po prostu jak przyciśniemy kwadrat, to uderzamy, to strzelamy kulkami, nie pięścią jak w innych częściach Raymana, po prostu kulkami. I właśnie chciałem powiedzieć, że kwadrat. I teraz akurat uczymy się pływać. Musimy przycisnąć na padzie od PlayStation 2, bo jak gram na PlayStation 2, to jest wersja Revolution, L2, a żeby w górę na przykład lub szybciej, chociaż, a nie, w górę, musimy gałką i X-em. To nam się zaraz tlen skończy. To tutaj mamy bąbelki na szczęście. I ogólnie w oryginalnym wydaniu Raymana, znaczy to też jest oryginalne, ale w takim po prostu pierwszym wydaniu na 64 i PC-ta i na Dreamcasta nie było tutaj tej lokacji. To nie jest taki drugi poziom gry, to jest taki jakby hub, do którego będziemy po prostu jakby wracać czasem, żeby przedostawać się do kolejnych poziomów. Takie coś, taki bardziej rozbudowany Crash Bandicoot czy Spyro, takie coś typu Spyro 1, czy 2, czy 3. Tutaj nas uczą, jak strzelać. Po prostu kwadrat w przeciwnika, tutaj mamy manekina, siema manekin.
Stay in front of your target. You can shoot him while moving around him.
Po prostu tutaj musimy parę razy go trafiać. Może być to trochę ciężkie, ale jak przyciśniemy L2, to możemy tak po prostu jakby kamerkę przybliżyć w idealną stronę do strzelania i to nam jakby daje taki obraz, powiedzmy, strzelania jak z jakiejś gry. Nie wiem, mi się to kojarzy z Halo tak naprawdę, nie wiem czemu. Bo w sumie podobne. Nie, może kiedyś wam to wytłumaczę, czemu mi się to tak skojarzy z Halo. Pomimo, że bo w Halo jest tak, czy innych strzelankach, że nie widzimy postaci, widzimy jedynie giwerę, która strzela do przeciwnika w grze. A tutaj widzimy jeszcze postać, która strzela w tle, więc fajnie.
Po prostu dzięki temu jakby celujemy w przeciwnika, w którego mamy strzelać, więc polecam zamiast po prostu tylko kwadratu przyciskania, polecam przy walce w Raymanie 2 L2 przyciskać. Przytrzymać właściwie, nie przyciskać, tylko przytrzymać przycisk L2, żeby po prostu, bo szybciej po prostu tak będzie.
It's awful. I don't know what to do.
To co nam tutaj gówniak mówi, że nie wie, co robić. Znaczy piraci gdzieś są w pobliżu chyba. Znaczy no na pewno, bo pamiętam, że kiedyś na tej lokacji przez chwilę...
Chase away any intruders.
A, że porwali motyle.
Might attack you.
Porwałem motyle nawet. O, tutaj właśnie, bo ja pamiętam, że... A nie, to nie są piraci. To już nie... Co to jest? Nie pamiętam. To jest przeciwnik, ja już nie pamiętam, co to... A, dobra, to jest przeciwnik, nie pamiętam. Ich musimy unikać w tej lokacji, po prostu jestem niemądry za bardzo i... Dobra, ale to... Dobra. Nie pamiętam, gdzie był ten pirat. Ale dobra. Tutaj teraz chodzimy do jakiegoś poziomu, czy części tej lokacji, nie pamiętam za bardzo. Po prostu Rayman Revolution, mogę wam jedynie powiedzieć, że jest rozbudowany mocno. Tak jak chcę, no oczywiście, że chcę zapisać. No 1% gry za nami, jeszcze 100%. O, widać moje skarpetki w tle. Ale tego nie pokażę, bo ja nagrywam głównie, ja to montuję tak, żeby było widać po prostu sam ekran w całości. Tak. To jednak była droga do pierwszego poziomu, po prostu. Dawno nie grałem w tego Raymana, ok? Ostatni raz grałem wersję na Nintendo 64. Pomimo, że 64 nie mam, po prostu u kolegi. O, i znowu mamy zajebistą muzykę w tle. Jeszcze ten dźwięk, jak zbieramy lumy, mi się bardzo w tej grze podoba. To jest takie... Tutaj musimy na te piranie uważać. I pewnie się zastanawiacie, Patryk! Czyli SPYCRASHRACHET, bo nazywam się Patryk, jakbyście nie wiedzieli. Przecież Rayman umie pływać. Otóż w tej wodzie nie możemy pływać, bo są w niej piranie.
Musimy na tym etapie na początku uważać. Tutaj mamy ogólnie 80 żółtych lumów do... O, tutaj mamy pierwszego pirata. I tutaj właśnie to, co nas uczył Murphy na początku, się bardzo przydaje. Z tym L2. I ja tak ciągle mówiłem o tym. I tutaj musimy po prostu przycisnąć ten przycisk. To też jest zajebisty dźwięk. I sam level design w tej grze jest bardzo dobry. Jakby serio, jeżeli macie czas i środki, i PlayStation 2, i telewizor, który działa i jest na tyle stary, żeby... Kurde, bo... Znaczy my życia nie tracimy, tracimy tylko trochę... A nie, dobra, w tej wodzie jednak możemy. No to już sam nie wiem, jak to jest tak naprawdę. Ale dobra, skoro możemy... Nie, tutaj na tej części chyba nie ma po prostu pirań. Ale dobra, po co chyba tą wodę tutaj musieli? Tej bąbelki, ale... Na pewno po coś tutaj jest ukrytego. Bo czasem do poziomów będziemy musieli się niektórych wracać przy okazji, trzeba wspomnieć. Więc ja się nie przejmuję tym, że na przykład mi się nie uda zdobyć paru lumów, czy na przykład uwolnić paru tych mistików, tych niebieskich małych wróżek, czy czegoś. Motylków, bo to nazywam motylkami. Ja tutaj nic jednak nie dali. Po prostu ta gra jest zajebista. Jeszcze ten klimat, że ta gra jest naprawdę dosyć mroczna, bo na poprzednim odcinku te pierwsze minuty to jednak są dosyć mroczne jak na grę dla dzieci. Ja dzieckiem nie jestem, ale lubię ciągle platformówki. Każdy lubi platformówki, nawet gdybym miał, kurde, 40 lat, to ciągle lubiłbym grać w platformówki. Każdy lubi grać w platformówki. Mój tata lubi grać, mój wujek lubi, moi koledzy lubią. Twój tata też pewnie lubi. <laughs> Każdy lubi platformówki. Więc nie wstydźcie się tego, że na przykład platformówki mogą być dla dzieci, bo są dla dzieci. Ważne jest to, że jak lubicie grać w platformówki, to wgrajcie to, co lubicie. To tylko chciałem powiedzieć. Dobra, koniec jakiegoś mądrego słowa. Przynajmniej w teorii. Znaczy nie w teorii, nie wiem. Ja nie umiem się wysłowić, więc to może być trochę głupie, ale ja naprawdę nie wiem, czy teraz powiedziałem coś mądrego, czy nie. Jestem na tyle niedorozwinięty.
Tutaj musimy uważać na te zielone, bo one nas spychają. No i tutaj mamy kolejną część poziomu. Ale ta lokacja ładnie wygląda. Tutaj mamy akurat tak jakby w domek, czy ściany takie ładne jakby z domku, wbudowane po prostu w górę, czy w las. To jest naprawdę bardzo ładne. Na przykład zapomniałem wspomnieć, że te jakby poziomy są podzielone na parę segmentów, że co jakiś segment poziomu nam się pokazuje, czy chcemy zapisać jakąś część poziomu, no i tak. Więc to jest, bo w tej grze jest w sumie 10 poziomów, ale każdy z nich jest w sumie podzielony na więcej poziomów, ponieważ w oryginale tak chyba nie było, nie wiem. Nie doszedłem w oryginale na 64, czyli w pierwotnym wydaniu po prostu do etapu bardziej rozwiniętego, do na przykład piątego poziomu, więc nie wiem. O, tutaj jest... Tutaj będziemy schodzić kiedy indziej, bo na teraz musimy skoczyć tutaj na tą platformę. Ta nas zabierze gdzieś. Płyń w dal. Tutaj gdzieś będzie, pamiętam, że... O, właśnie, żółty lum. Trzeba być uważnym, żeby nic nie przegapić. A dobra, tutaj jak spadniemy do wody, to giniemy. Bo ogólnie... W ogóle to jak wchodzimy na tę platformę, to na przykład pokazuje wskazówka od Murphy'ego. Okej, dzięki Murphy. Dobra, widzę, bo ja nie pamiętałem ogólnie, bo ja bardzo od dawna po prostu w tą grę nie grałem, jak mówiłem w poprzednim odcinku, bo rok. A wersja na 64, gdzie grałem, no różni się od Revolution na PlayStation 2. I zapomniałem, że, to znaczy, nie, w oryginale też tak było, że tutaj do tej jamy musieliśmy wejść po prostu. Nie wiem, ja to inaczej zapamiętam chyba. Czy nie? Nie, moja pamięć jest kiepska ostatnio.
Czy chcę zapisać grę? Tak, chcę zapisać grę. A, bo nam się nie zapisał, bo w poprzednim odcinku chciałem sobie zrobić save'a SCR, czyli SPYCRASHRACHET w skrócie, ale wyszło SC bez R, bo zapomniałem zatwierdzić R. Ja myślałem, że jak przycisnę start, to to samo się zapisuje, a trzeba jeszcze było wcześniej X. No trudno, już się zmienić tego chyba nie da. Dobra, jeszcze trochę sobie pogramy i skończę odcinek, bo nie chcę wam za dużo czasu. Bo czas szybko mija, tylko chcę powiedzieć. Oj, tutaj musimy uważać na te takie... Nie tylko na tego robota tutaj, ale tutaj też jest... Z tej klatki wychodzi, nie wiem skąd w sumie. No z tej klatki tam, bo najpierw tego robota pokonamy, ktoś skacze. Tutaj, takie czarne coś, gąsienica, coś. Nie pamiętam, nie wiem skąd to jest z klatki, ale kto tutaj to dał? Nie żeby to było na minus, ale... Skąd to się tutaj wzięło po prostu? No tutaj się wspinam. No ten dźwięk jest zajebisty, całam powiedzieć takie tu, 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 tu. No zajebiste. I tutaj bardzo fajnie to wygląda, jak się wspinamy tak w ogóle ta animacja Raymana. To jest takie responsywne mi się wydaje trochę, ale bardzo fajne. Takie szybko po prostu się wspina. To mi się bardzo podoba. Takie po prostu, tak ta animacja Raymana, czyli postaci bez kończyn. Znaczy jakby... Oj, tutaj w ogóle nam się świeci, ale tutaj przyjdziemy dopiero, wrócimy do tego poziomu, jak już będziemy mieli jeden poziom, gdzie uratujemy Globoxa, bo Globox w poprzednim odcinku nas uratował, zgubił się. I go piraci znowu porwali. I będziemy go musieli kiedyś uratować. No i on ogólnie te takie jakby grzybki, które świecą, on tańczy, dziwny taniec deszczowy i nam się pojawia dzięki temu po prostu droga do jakichś znajdziek, których wcześniej nie było, więc bardzo fajne. Ale to jeszcze nie teraz, bo Globoxa jeszcze nie uratowaliśmy. Rayman na rakiecie. Bo w tej grze będzie ogólnie jeszcze poziom, gdzie będziemy sterować rakietą. Będziemy po prostu biegać na rakiecie na nogach. Zapomniałem zapisać gry. Oj, oj. Zapomniałem zapisać gry.
Można jeszcze? Tutaj na przykład pokazuje save, więc mam nadzieję, że się da. Czy nam to zadziała? No i tutaj sobie skończymy ten odcinek. Dziękuję za oglądanie. Ja z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Narka.